No więc dzieje się. Jesteśmy na ośrodku wczasowo-wypoczynkowym Wratislavia w Radzyniu. To właśnie tu odbywa się piąta edycja i nie chcę sprostować, nie jak było powiedziane, ogólnopolskiego festiwalu bluesowego, a międzynarodowego festiwalu, bowiem obsada w tym roku już jest międzynarodowa, co nas jako tych, którzy kręcą bluesem na ziemiach zachodnich, na ziemi lubuskiej, bardzo, ale to bardzo cieszy. To jest wspaniałe miejsce, to jest cudowne miejsce, bo ośrodek Wratislavia wybrzmiewa bluesem, <clears throat> bluesem nie tylko w te kilka dni, nie tylko w te majowe, w ten majowy weekend, ale każdy weekend, każdy weekend letni, kiedy tu jest cała masa turystów przyjeżdżających na nasze cudowne jezioro, Jezioro Sławskie, wtedy tu brzmi blues. Co tydzień jest muzyka na żywo. Tu można tego dotknąć, tu można tego zaczerpnąć. Dzisiaj ten pierwszy dzień festiwalowy, to niedzielne popołudnie, rozpocznie, rozpocznie granie Przytuła i Kruk. Ludzie, którzy porzuci-, rzucili na kolana Memphis, bowiem to oni zostali wydelegowani jako reprezentanci Europy właśnie tam na ten wielki festiwal do Stanów Zjednoczonych. I oni rozpoczną granie. Rozpoczną zupełnie w innym stylu. Nie będą na scenie, będą gdzieś. I to trzeba będzie zobaczyć, dotknąć, bo to mówię, to inna bajka, inny świat. Po nich na scenie pojawia się reprezentacja Węgier. Jack Cannon, znów niesamowita jazda, a to wszystko będzie dla tych licznie zgromadzonych. Ja zrobię taką małą wycieczkę. Otóż w trakcie konkursu ubiegłorocznego, czy sprzed dwóch lat, nigdy nie było w trakcie konkursu tylu ludzi, co teraz. Także jeżeli wejdą na scenę gwiazdy, no to tu, <laughs> tu naprawdę będzie ciasno. Także to cieszy, bo, bo to jest kolejny dowód na to, że nie jest to muzyka niszowa, że tej muzyki potrzeba, że tej muzyki ludzie chcą. Po Jacku Cannonie pojawi się gwiazda nieprzeciętna, bowiem najlepszy, no, chociaż trudno tak ich klasyfikować, najlepszy, najgorszy, lepszy, świetny. To by było najlepsze słowo. Gitarzysta Slade, Romek Puchowski. On tutaj pokaże, co potrafi. Po Romku Puchowskim delegacja spod Warszawy, z Sochaczewa, yy, z Ciechanowa, przepraszam najmocniej, Łajdaki. Także tu będzie dziewięć osób na scenie, wielkie, wielkie show i nie tylko gitarowo, gitarowo-sekcyjne, ale również bardzo bogaty instrumentarium. Tam się różne dęte instrumenty pojawią, także bardzo rozbudowane. A dzisiejszy wieczór zakończy J J Band z hymnem festiwalu Las, Woda i Blues.
I never want more than you could find it right to give.
You know I'm always looking for the best way to live. You know I'm always thankful for every other way to think. If you think that music is the best way to pray.
Zapraszam na zlot Volkswagena Garbusa i nie tylko, wszystkich powietrzem chłodzonych, który odbywa się w Radzyniu, na ośrodku Wratisława. W dniu dzisiejszym na naszym zlocie gościmy około stu dwudziestu załóg. Jest to naprawdę bardzo dużo samochodów. Chciałbym powiedzieć, że jest to jeden z trzech naj-, największych zlotów w Polsce, zaraz po Krakowie i po Wrocławiu. Cieszymy się, jesteśmy z tego bardzo dumni. Zlot organizuję z-, ze swoimi kilkoma kolegami, między innymi z Lubina, z Głogowa. Jest nas grupa zapaleńców, którzy po prostu lubią to, lubią się wymieniać, spotykać ze znajomymi, lubią się wymieniać doświadczeniami. Niekiedy przyjeżdża do nas też grupa z zagranicy, przyjeżdżają do nas Czesi, przyjeżdżają do nas Niemcy. Dla dzieci mają bardzo, mamy bardzo dużo konkurencji, przychodzą do nas ludzie z rodzinami, całe rodziny z dziećmi, każdy znajdzie coś ciekawego.
You jump in front of my car when you know what I've done. Not in my hour, girls in the street I drive. You tell me it's alright, you don't matter, little baby. You see, you just for me, I take it for a ride. You're just like, you're down traffic, so how to get to? I go down traffic. I don't need to run over you. I go down traffic, slow me down. Baby, I got better things on the other side of town. I'm not the only one ever accused I don't hit the run. Try toxic girls you make me see you had your fun. Baby, darling, can't you see my fingers start to get the red? With you, I see a traffic jam, I tear up a hand. Goes down traffic, so hard to get to. I goes down traffic. I don't need to run over you. I goes down traffic, slow me down. Baby, I got better things on the other side of town.
Close down traffic, so hard to get to. Close down traffic, I don't need to run over you. I close down traffic, slow me down. Baby, I got better things on the other side of town. I'm not the only one, never cute and hit and run. Try talk to grass to back, babe. See you at your phone. Baby, darling, can't you see my singer? So don't get the red. With you as a traffic jam, I straight up ahead. Close down traffic, so hard to get you. Close down traffic, I don't need to run over you. I cross down traffic, slow me down. Baby, I got better things on the other side of town. On the other side, on the other side, on the other side.